Cześć wszystkim. Witajcie. Wylądowaliśmy właśnie w Kambodży. Odwiedziłem Burger Kinga. Rzadko to robię, ale już byłem strasznie głodny. Jest koło 14, czyli pora obiadowa. Jedziemy tuk-tukiem, słuchajcie, do hotelu. Niedaleko, bo kilometr stąd. Chcieli ode mnie $9 na dzień dobry, ale nie dałem się i zapłaciłem im 2. Więc trzeba się targować, słuchajcie. Słuchajcie, jesteśmy niedaleko Pałacu Królewskiego, czyli Royal Palace. Niesamowita ochrona. Ulice zablokowane, tylko pytanie, czy dlatego, że jakieś święto się zbliża, czy po prostu na co dzień mają takie środki bezpieczeństwa przedsięwzięte. No nic, zaraz może czegoś się wywiem ciekawego. Słuchajcie, Kambodża jest krajem buddyjskim, więc na każdym kroku mamy takie ciekawostki. O, jak na załączonym obrazku. No. Teraz znajdujemy się pod muzeum, National Museum Phnom Penh, stolicy Kambodży. Kurczę, muszę się dowiedzieć, jak prawidłowo wymawiać nazwę stolicy, bo coś czuję, że kaleczę.
Słuchajcie, to już wszystko jasne. Mamy 3 dni Water Festival. Jest to po części religijne święto, ponieważ jutro, czyli w drugi dzień, ludzie ofiarują Buddzie jakieś... Okay, other side, yeah? Okay, perfect. Thank you. Ludzie ofiarują Buddzie jakieś potrawy, szczególnie jedna, która jakoś się tak specyficznie nazywa, składająca się z ryżu. Jest godzina 18, za chwilę będą sztuczne ognie. No, zapowiada się wieczór naprawdę interesujący. Im dalej w centrum, w głąb centrum, tym robi się coraz bardziej ciekawie. Panorama Mekong, tak się nazywa ta, myślę, że to jest restauracja, czy klub. Za chwilę tam pójdziemy, a na razie pójdziemy zobaczyć nad Mekong, ponieważ już za chwilę będzie tutaj pokaz sztucznych ogni. Ludzi jest po prostu mnóstwo. To jest drugi raz, kiedy ja mam szczęście, całkowicie przypadkowo, w tym roku zresztą, odwiedzać państwo, w którym odbywa się Water Festival. Podobno mają jeszcze być jakieś pokazy na rzece Mekong. Słuchajcie, tu jest jak w amfiteatrze. Normalnie miejsca do siedzenia. No nic. Pójdziemy prosto, za chwilę tutaj wrócimy. No i zaczął się pokaz. Ale głośno.
Słuchajcie, cała oprawa tego przedsięwzięcia wygląda następująco. Po rzece Mekong płyną pięknie przyozdobione łodzie z ludźmi, którzy modlą się, oddają cześć, więc wygląda to trochę jak karnawał w Rio, aczkolwiek pewnie z innej okazji. Zobaczcie, ile tych łodzi jest. Każda jest inna, każda jest inaczej przyozdobiona. Coś pięknego. Znaleźliśmy sobie jakieś ciekawe miejsce w indyjskiej restauracji. Zaraz będziemy konsumować butter chicken i chicken tikka masala w takich pięknych okolicznościach. No dobra, mamy chicken tikka masala, mamy butter chicken, mamy chlebek. A tak wygląda główna brama do Pałacu Królewskiego. Może nam się uda zobaczyć chociaż zarys pałacu w tle. Pewnie jest pięknie oświetlony. Okej, tutaj pani sobie robi zdjęcie. Hello.
Aha. No niestety za wiele nie widać. No nic. Dzisiaj nam musi wystarczyć taki widok. Co tu się dzieje, słuchajcie. Ludzi mnóstwo. A na końcu tej ścieżki mamy jakąś wyczesaną scenę z jakimiś koncertami. Zaraz obczajmy, co jest grane.
ជីវិតរបស់លោកអ្នកឲ្យក្លាយជាមហាសេដ្ឋីភ្លាមៗខារ៉ាបាវអ្នកតស៊ូដ៏អស្ចារ្យ។
អ៊ីជីតានមាន ទាំងអស់គ្នាទូទាំងភព ផែនដី រង្វាន់ដ៏ច្រើន អស្ចារ្យនិងជាប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់តែបៃតងលេខ1អ៊ីជីតានរដូវកាលទី3ចាប់ផ្ដើមហើយលុយសុទ្ធ។
Słuchajcie, to jest Kambodża. To jest właśnie Kambodża. Znajdujemy się teraz na głównym placu w stolicy Kambodży, Phnom Penh, w trakcie święta Water Festival. Słuchajcie, jeżeli się wybieracie w ten rejon świata, czyli Birma, Kambodża, podejrzewam Laos, Tajlandia, to koniecznie sprawdźcie, kiedy tutaj są obchodzone święta pod tytułem Water Festival. No i dotarliśmy pod Independence Monument, czyli krótko mówiąc pomnik niepodległości. Myślę, że zwiedzanie stolicy Kambodży powinniśmy zacząć od tego właśnie miejsca. Także następnym razem, jeżeli będę tutaj się wybierał, to zdecydowanie obiorę tą trasę. Jest, słuchajcie, przepięknie. Co tu się dzieje, słuchajcie, w tej Kambodży dzisiaj, to jest nie do opisania. Całe miasto, dosłownie gdzie się człowiek nie ruszy, tam są jakieś imprezy, sceny, muzyka, stoiska, stragany, food corner. Słuchajcie, niesamowite. Całe miasto, sorry, sorry, excuse me. Całe miasto żyje. Właśnie nadepnąłem.
Dotarliśmy z powrotem nad Mekong. Tak naprawdę dopiero tutaj jest chwila spokoju, chwila luzu. Możemy swobodnie się poruszać, nie w tłoku, nie w hałasie. Naprawdę w tym momencie odpoczywam, ponieważ od 3 godzin non-stop człowiek przeciskał się przez tłumy ludzi w trakcie nieustającej imprezy. Więc let's chill. Facet robi jakieś mięso mielone, ale ma zajebistą maszynkę do tego, słuchajcie. Yeah, it's good? Yeah, perfect. Okay. Thank you. Wow. Statki zacumowały do brzegu, więc możemy teraz te wszystkie w pełnej krasie zobaczyć na nabrzeżu. No, robi to wrażenie, słuchajcie.